Kto wygra finał Euro dwa tysiące dwadzieścia? Kto będzie królem strzelców, a także kto zostanie najlepszym piłkarzem tego turnieju? O tym w dzisiejszej Futbologii, a także o Robercie Lewandowskim, który e, pozwolił sobie na e, dość oryginalny mecz w piłkę nożną podczas wakacji. Przemek Ofiara, zapraszam. Ku rozpaczy kibiców na całym świecie Euro dwa tysiące dwadzieścia dobiega końca, ale przed nami jeszcze najważniejszy, największy, najciekawszy, miejmy nadzieję, akord tego turnieju, finał Euro na Wembley w Londynie, Anglia kontra Włochy. Eksperci zastanawiają się, kto w tym meczu okaże się lepszy. Anglicy, którzy praktycznie przez cały turniej grają u siebie. Anglicy, którzy tylko raz musieli wyjechać z Londynu na mecz do, do Rzymu z reprezentacją Ukrainy, którą zresztą rozbili w proch i w pył aż cztery do zera. Czy też Włosi, którzy rozpoczęli turniej świetnie, w grupie grali fantastycznie, ale potem przyszły jednak problemy, mecz, ciężki mecz z Austrią i bardzo trudny, wygrany po karnym mecz z Hiszpanią, ale potem też poznaje się dobre drużyny, że kiedy grają słabiej, to i tak wygrywają. No właśnie, który z tych zespołów będzie, będzie lepszy? Oba zespoły, zarówno Anglia, jak i Włochy, mają swoich liderów. Po stronie angielskiej widzę tutaj dwóch największych liderów. Przede wszystkim Raheem Sterling. To jest piłkarz, którego zatrzymać w pełnym biegu jest naprawdę bardzo ciężko. Kiedy Raheem Sterling rozpędzi się z piłką, bardzo trudno mu ją odebrać, nie przewracając przy okazji Raheema Sterlinga. I była taka sytuacja przecież w meczu z reprezentacją Danii, że Raheem Sterling rozpędzony w pełnym biegu z impetem wpadł w pole karne. Czy był dotknięty przez Duńczyka, czy nie był dotknięty przez Duńczyka? No o tym będą jeszcze eksperci długo rozmawiać. W każdym razie Raheem Sterling przewrócił się, sędzia podyktował rzut karny, dzięki któremu dzięki któremu Anglia awansowała do finału. Ten rzut karny przecież wykorzystał Harry Kane, czyli druga, druga strzelba reprezentacji Anglii. No, jeden również z liderów tej drużyny, Harry Kane, aż dziesięć goli w swojej karierze strzelił na wszystkich wielkich turniejach, dzięki czemu zrównał się z Alanem Shearerem, jeżeli chodzi właśnie o liczbę strzelonych goli na Euro i Mistrzostwach Świata. Ci dwaj piłkarze są w tej chwili najskuteczniejszymi angielskimi piłkarzami w historii na najważniejszych imprezach piłkarskich na świecie. No, walczy również Harry Kane o tytuł Króla Strzelców, cztery gole w tej chwili w, podczas Euro dwa tysiące dwadzieścia. Po pięć mają Cristiano Ronaldo i Patrick Schick. Dwóch goli, tak jak łatwo policzyć, potrzeba do zostania samodzielnym królem strzelców Euro dwa tysiące dwadzieścia.
Kto po stronie włoskiej? No, wielu e, zawodników jest na najwyższym poziomie, między innymi Lorenzo Insigne czy Ciro Immobile, ale ja, ja chciałem wyróżnić tutaj e, pomocnika reprezentacji Włoch, lidera e, tej drużyny, mózg środka pola, czyli Jorginho. Piłkarz, który ma bardzo trudną przeszłość e, za sobą, piłkarz, który e, wyemigrował do Włoch e, z Brazylii i na początku miał duże trudności z tym, żeby nauczyć się włoskiego stylu życia, radzić sobie w, we Włoszech. W pewnym momencie mieszkał nawet w klasztorze i zarabiał dwadzieścia euro miesięcznie. Dzwonił do mamy w Brazylii z płaczem, mówiąc, że on chce wracać do Brazylii, że już nie daje rady we Włoszech, ale krok po kroku, mecz po meczu, trening po treningu Jorginho stawał się coraz lepszym piłkarzem, a dziś moim zdaniem jest jednym z najlepszych pomocników na świecie, jednym z najlepszych kreatorów gry i to właśnie od niego będzie w dużej mierze zależała postawa Włochów w finałowym spotkaniu z Anglią na Wembley. W drugiej części futbologii o tym zawodniku, który po Euro dwa tysiące dwadzieścia zadowolony być nie może. Robert Lewandowski wprawdzie grał świetnie, wprawdzie strzelił trzy gole dla reprezentacji Polski, ale jego koledzy grali fatalnie, nie pomogli mu w tym, żeby stać się gwiazdą tego, tego turnieju. Na trzech golach się skończyło, na fazie grupowej się skończyło, więc Robert Lewandowski przebywa na e, zasłużonym, jako jeden z nielicznych polskich piłkarzy, zasłużonym urlopie po Euro dwa tysiące dwadzieścia. Na Majorce przebywał z, z żoną Anną i z dziećmi Robert Lewandowski. Na chwilkę przeniósł się na Sardynię i właśnie na Sardynii Robert Lewandowski odbył niesamowity trening z, z dziećmi. Zagrał piłkę z, z małymi Włochami, kiwał się z nimi, rywalizował. Musicie ten filmik zobaczyć, wygląda to fantastycznie. Przyznacie, że te dzieciaki musiały mieć ogromną frajdę, grając chociaż przez kilka sekund piłkę z Robertem Lewandowskim. No, piszcie w komentarzach, Jaką przyszłość widzicie przed Robertem Lewandowskim? Czy waszym zdaniem powinien dalej grać w Bayernie Monachium, czy może jeszcze jest szansa na zmianę klubu na upragniony Real Madryt? Piszcie też, jaki wynik finału Euro dwa tysiące dwadzieścia Anglia-Włochy typujecie. Oglądajcie pozostałe nasze produkcje na kanale YouTube'owym Super Express Sport, wchodźcie na sport kropka s kropka p l, czytajcie papierowy Super Express na naszym YouTube'owym kanale. Nie zapomnijcie o łapkach w górę, o subskrypcjach, o zaznaczaniu dzwoneczka. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!